Cześć, witam. Nie sądziłam, że będę Was kiedykolwiek zachęcała do przeczytania książki tego starego nudziarza Józefa Ignacego Kraszewskiego. A jednak dzisiaj chcę Wam polecić przeczytanie jego książki pod tytułem Szalona. Otóż Ignacy Kraszewski otrzymał od jednego z czasopism zlecenie na napisanie artykułu, opowiadania, książki ośmieszającej emancypację i emancypantki. Zabrał się do tego z zapałem i powstała właśnie książka Szalona. Bohaterkami tej książki są dwie siostry, Zofia i Magdalena, które zostały sierotami i każda z nich poszła na wychowanie do innego domu. Zofia trafiła do domu sędziego, a Magdalena do domu chorążego. Różnie potoczyły się losy obu sióstr. Magdalena w domu chorążego zakochała się natychmiast w jego synu Ewaryście i została tam wychowana tradycyjnie na kobietę, która przestrzega konwenansów, umie prowadzić dom. Natomiast Zofia, która trafiła do domu sędziego, no, stała się zupełnie inną kobietą. Otóż pan i pani sędziowie umarli bardzo wcześnie, pozostawiając jej niewiele pieniędzy i Zofia trafia do Kijowa, miasta uniwersyteckiego, gdzie podejmuje właśnie studia, trafia do Bohemy, w środowisko Bohemy kijowskiej, prowadzi otwarty dom, otwarte serce ma, wolna miłość, nieślubne dziecko, obcina włosy, głosi bardzo rewolucyjne, jak na tamte czasy, poglądy. Jest ateistką, mówi ciągle o tym, że kobiety powinny się wybić na niepodległość, że są ciągle w okowach, chodzą na łańcuchu. I ona również przeżywa, znaczy i ona również zakochuje się w Ewaryście, a właściwie może odwrotnie, to on w niej bardziej. Przeżywają płomienny romans, który kończy się jednak zerwaniem, ponieważ rodzina chorążego nie pozwala synowi ożenić się z tak skandalizującą kobietą, która może tylko wstyd sprowadzić właśnie na całą rodzinę. Dlatego Ewaryst porzuca Zofię, żeni się z kobietą, której nie kocha, jest nieszczęśliwy. I teraz co się dzieje dalej z siostrami? Zdradzona Zofia opuszcza Kijów, wyjeżdża do Francji, bierze udział w rewolucji francuskiej, zostaje znaną dziennikarką, a także w uczuciach zaczyna jej się układać. Natomiast wychowana na grzeczną panienkę, dobrą żonę i matkę, Magdalena nadal pozostaje w domu Ewarysta, w domu chorążych, Jako rezydentka, kobieta na łasce, która cierpi, patrząc, jak jej ukochany również jest nieszczęśliwy w małżeństwie. A więc właściwie za to dobre wychowanie nie spotkała jej żadna nagroda. Wprost przeciwnie, te konwenanse ją unieszczęśliwiły, ponieważ nie mogła podjąć decyzji dotyczącej własnego losu. Zofia, ta wyśmiana i wyklęta przez wszystkich, jakoś życie sobie wprawdzie za granicą, ale jednak ułożyła. Kraszewski stworzył tu moim zdaniem wspaniałe postaci, takie krwiste, charakterystyczne Zofii i całego jej towarzystwa, a także Magdaleny. I kiedy przyniósł swoją książkę do redakcji pisma, które ją zamówiło, oni nie chcieli tej książki wydrukować, bo była według nich zbyt wulgarna, zbyt skandalizująca, zbyt, no, nie mogli tego wydrukować tym właśnie czytelnikom. I w ten sposób Szalona jednak znalazła swojego wydawcę i dziś uważam, że jest ona bardzo, bardzo aktualna i że wbrew założeniom Kraszewskiego, no książka im się bardzo udała i zamiast ośmieszyć emancypantki, wprost przeciwnie, stworzył on w tej książce portret kobiety bardzo przekonywającej, której poglądy są aktualne i radykalne nawet dziś. Dlatego polecam Wam przeczytanie książki Ignacego Kraszewskiego pod tytułem Szalona. Może będziecie równie pozytywnie zaskoczeni jak ja. Dziękuję, do zobaczenia.